Każdy w czasach swojej młodości miał jakiś plan na życie. Sporo z nas chciało być na przykład takim średniowiecznym lordem. I w końcu w dwa tysiące ósmym roku ukazuje się to. I od teraz część z nas wie, że będzie chciała jeździć na koniu i ścinać ludzkie głowy. Nagle po dwunastu latach ukazuje się to. Zaraz, zaraz, stop, stop, hola, hola. Co ty będziesz się tu jakimiś zagranicznymi, tureckimi produkcjami zachwycał? Przecież Polacy nie gęsi i tak dalej. Koronę królów sobie zagraj, a nie tam, kurczę, wiesz, wiesz co nasi przodkowie z tymi Turkami by zrobili? Jakby ich tam, no, no, ty, ty już wiesz co by zrobili. No. Koronę Królów Rzeczypospolitej.
Now go to work, bitch.
No i dobra, zaczynamy sobie nową grę w takim razie. Klikamy przycisk graj, coś nam się tutaj pokazuje, e-mail, hasło, język, ale my zaczynamy od rejestracji. Koroniarz. Najznamienitszy żołnierz polskiej husarii, towarzysz wywodzi się z... Tutaj są jakieś światy, weźmiemy sobie dowolny, bo to tak naprawdę nie jest... O, Ciri. Można grać Cirillą. Kronikarz, szlachcianka, kozak, Litwin. Biorę udział w przedpremierowym teście gry, wyrażam zgodę na przechowanie danych, przetwarzanie danych osobowych oraz akceptuję postanowienie regulaminu jak najbardziej, bo to jest wersja yy, beta podobno, z tego co się orientuję. Weźmiemy sobie kozaka, tak? Jak to prawdziwy Polak, to będzie kozak. Postęp wczytywania, ale czego wczytywania? Nic, nic nie zapisałem. Tak w ogóle gra jest z gatunku M M O R P G, yy, o czym nas informuje na samym początku. Ojciec twój w swoim czasie wywojował z wielki, wojował z wielkim rycerzem zwanym Onufrym Zagłobą. Dobra, nieważne. Fanfary! Jest! Zalogowaliśmy się do gry. Dostałem medal. Fajnie. O Jezu, jakieś... Jak tu, jak, jak tu się chodzi? Tu się klika! Halo, W A S D. Popro... Czemu mi się kamera obraca? Jezu. Cze- czemu kamera? Stop, halo, opcje. Escape nie działa. <laughs> Wyloguj. A, bo muszę gdzie indziej kliknąć. Dobra. Co ja mam zrobić? Skrzynka. A nie, sklep. Wow, mogę kupywać outfity. Mogę zostać jakimś Sulejmanem czy, czy, czy kimś tam. Co tu jest? Włości, posiadane nieruchomości, nie mam nic, jak na prawdziwego szlachcica w tym okresie przystało. Generalnie jestem wolny, że tak powiem, od wszystkiego.
Odgłosy włączone, wyłączone. Aha, ogólnie muzyka, konto V I P sobie można wykupić za stówkę. W promocji pięćdziesiąt procent. Eee, dobra, co, co ja tak właściwie mam zrobić? Mamy tutaj mapkę. Wow, strzałeczka mnie... Dobra, widzę, strzałeczka jest. Jezus Maria. Mamy iść do karczmarza, który jest podpisany, że to jest N P C. Pamiętajcie, to nie jest prawdziwy gracz, to jest N P C.
Czego tam?
Halo, Iw- cześć Iwona. Gdzie znajdę? Piwo dawaj.
Podaję piwo.
Super. Szczerze powiedziawszy, kompletnie nie mogłem się skupić na tym, co on mówił. E, tu jest, Onufry. Cześć Onufry, elo, mordeczko. Jezu, jak ta kamera lata.
I ja mu wtedy mówię, a...
Nie, ja chcę porozmawiać, chcę.
I ja mu wtedy mówię, a idź waść.
Yy, tak szczerze powiedziawszy, z dupy kompletnie ta rozmowa jest. Mój ojciec, e, ojciec mój inaczej mi wasz mościa opisywał.
A skąd mnie zna? I no szybko ch...
Dobra, dalej. Co ja mam zrobić teraz? Udaj się do siedziby kupca sz... Strza... strzałkami! Strza... Halo, strzałki! Działają! Czemu jak oddalam obraz, to się przybliża? Dobra. Gdzie, gdzie ja mam iść? Jezu, jak to skokowo chodzi. Zaraz, zaraz. Gdzieś tutaj. Tu? Ej, proszę mi nie resetować. Shell Miller... Tam! No, proszę mi nie zabierać kamery. Idziemy do Shell Millera. Ej, no. Gdzieś ty do wody wlazł, baranie. Wy, wyłaź stąd. Ten, tutaj trzeba. O, czemu kółko działa zupełnie inaczej? Da się biegać. Nie po pieniądze przyszedłem, a z listem, co to pan Zagłoba go prawnie od jaśnie oświeconego księcia Lubomirskiego przyniósł. Dobra, nie pierdziel tu tyle. Za długie te dialogi, zdecydowanie za długie. Co ja mam w ogóle? Udaj się w stronę faktorii kupieckiej u ujścia rzeki. Gdzie ja mam iść w ogóle? Ta kamera w ogóle nie chce współpracować. Dobra, idziemy. Nie idziemy, biegniemy. Bohater, profil gracza. Jest, szabelka. Czy na pewno chcesz wy... Nie, nie chcę! Przeciągnąć trzeba. A, tu mogę sobie... Kozak, rekruci liczebność jeden, atak czterdzieści. <laughs> Nic z tego nie kumam. Tutaj, do tego typu, do typa, do nadzorcy.
A gdzie z tem leziesz niedołęgo? Tam to zanieś, tam. Skałanie boskie z wami. A ty tu czego?
Skałanie boskie.
Czasem mi się wydaje, żem opiekunem domu wałjatów. Ech, mówże puentko, o co ci chodzi chłopcze, bom zajęty i nie mam pół dnia na dół łozmówki.
<laughs> Nie łozumiem.
Zażołtuj łas jeszcze w ten sposób, a tak ci przyłożę, że zęby zostaną tylko wspomnieniem.
O to mnie chodzi, co w nich jest dokładnie, co do woreczka z ziarnem.
Co do wołeczka mówisz, kropka. Widzisz, jest jeden mały problem. Nie mamy wszystkich wołeczków. Brakuje kilku.
Wołeczku.
Tak z pięciu dokładniej. Sołtys pobliskiej wsi, polej wody, powiedział, że nam ich nie da i co mówi? A tu
Dobra.
Nie będziemy z nim rozmawiać, bo jest to kompletnie, kompletnie bez sensu. Sołtys Polajwód.
Nie ma. Spieprzaj.
Trochę grzeczniej może.
Spieprzaj, proszę.
Proszę. Jaki miły, taki pasywno-agresywny. I tak wezmę, po dobroci albo nie.
Jak ci je dam, to sami nie będziemy mieli co jeść. Nie.
Dawaj wory.
Łatwo chłopa kopnąć, kiedy z głodu już.
Wykonałem? Nie wiem. A już, wykonane. Wrócić trzeba. Dobra, idziemy. Tu, dobrze, dobrze. Tu, ej, stój, stój. Halo.
I cóżeś tam wskułał?
Twoje brakujące pięć worków. Dawaj denary.
A czy ja żem mówił ci, co byś kupował wołki zboża? Mówiłem, odzyskaj. Jakieś, a bodaj by cię szczuł pokąsał.
To nie dostaniesz.
Masz tu swoje pięćdziesiąt denałów.
<laughs> Dobrze, zarobiłem na typie jeszcze. Udaj się do Shell Millera. Masz zapierdalać, a nie się udawać. Czemu ta kamera tak jakoś sko- A bo ona się zatrzymuje, jak ja obracam. O to chodzi. Czuję się, jakbym wykonywał pierwsze questy w Metinie w wieku dziewięciu lat. <laughs> To na, nawet urocze na swój sposób. Jak? Gdzie przez płot będziesz gadał? Proszę podejść jak, jak człowiek do człowieka. Chyba człowieka. Szczerze zagrałbym sobie w Metina, kurczę, przez to wszystko.
Jużeś obrócił?
Surprise, motherfucker.
Przynoszę od kupca stan magazynu.
A czy ja, mój drogi chłopcze, wyglądam ci na Lubomirskiego? Przyjrzyj no się bliżej, wielcem przystojny, nie przeczę, a jak mawiali starożytni, kiedy w brzuchu pusto, w głowie groch z kapustą.
<laughs> Chyba nie chcę. Hmm.
Say what?
Ja myślę, że w starożytności nie wiedzieli, co to jest groch z kapustą. Ale dobra. Idziemy do tego księcia Lubomirskiego. No z tym idziemy to trochę przesadziłem. <laughs> Zapierdalamy. Prowadź ta. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy gdzieś. Czemu mi kamera skacze?
Mości Zagłobo, jakem wasz mościa ostatnio widział, to wać pan starszy mocno i grubszy był.
<laughs> Jak ja go ostatnio widziałem, to właśnie tak wyglądał.
Ech, czasem nie mam cierpliwości do niego, nic nie wiem o zwiększeniu opłat.
No to normalnie tak, tak jak Morawiecki. Dobra, no to idziemy w takim razie. Drugi znacznik, zielony znacznik dostałem. O co tu chodzi? Czemu ja nie mogę tego <laughs> przewijać? Dłu- z długie opisy, a nie da się przewijać. Dobra, języki dajemy. Nie mogę? A bo tu mo może się uczymy od kogoś, może to nie jest takie, że hop siup i tak dalej. Dobra, a mogę sobie tu? To mi tu pokazuje, ej. Ściana. <laughs> Dobra, w tamtę stronę, ale to musimy chyba po drodze, bo ostatnia nasza eskapada e, przez dzicz nie skończyła się za dobrze. Ej, kamera mi została! Tu się, tu co się gościu, Fabian Lis, co on się teleportuje, chłop. Dziewięć sygnetów dostałem, to chodzi chyba o doświadczenie. <laughs> Bo tu jest taki sam sygnecik. Nie mogę na to kliknąć, bo bym chciał może coś, jakieś wytłumaczenie, o co chodzi. O matko, ten zasięg rysowania. W ogóle cze- czemu to jest wszystko tak brzydkie? Teleportacja. Wilki! Wilcy! Ej. Halo. Liczebność drużyna.
Dobra, jebać ich.
W R R.
<laughs> W R R. Gdzie, gdzie oni, gdzie ja jestem? Gdzie oni są? Chodź tu, łajzo. Co to za mgła w ogóle jest? Jakaś taka... Dobra, idziemy, ej. Dobra, klepiemy ich. Klep... Dawaj go! Tego po środku. Tutaj. Tego da... Jest! Muszę?
Ech, tłuką od rana do nocy, że kury się nieść nie chcą, a krowy niebieskie mleko dają. Łeb od tego pęka i chęć na życie odchodzi.
O, można handlować. Nie można handlować.
A po cóż to aż was trzech do mnie przyłazi?
Trzech?
Ano, trochę.
Dobrze wiedzieć, no to idziemy dalej w takim razie. Bardzo ciekawe te questy. Takie, takie niezbyt angażujące.
お前はもう死んでいる。何？
Kilkanaście to upierdzielimy, no tu są. No to jebać je na ryj. Gdzie jest moje życie w ogóle? Jest zwycięstwo. Wilcza skóra razy dwa i kierpce. Wygrałem. Jest, jest! Pierwsza walka. Jak on łazi, jakby miał włosienicę na obydwu girach. Co dostałem? Lekki na pierś. Jest! To teraz będziemy mogli całe watachy wilków rozpierdzielać. Szanowa- uszanowanie mości gospodarzu.
No i czego się drze? Dawno mu pszczoły dupy nie pogryzły. Ciszej nieco, nie drażnij pan owadów.
Otacza cię kilku bandytów. On poluje na mnie! Shelmiller na mnie poluje. Dziewięciu bandytów mnie zaatakowało. Dobra, rozjebiemy im dupę. Gdzie wy idziecie? Nie, nie w tą stronę! Ej! Arabela. No, no i fajnie, teraz szabelkę będziemy sobie mieli lepszą. Do Zagłoby musimy iść. Fedeksy, wszędzie fedeksy. Coś tu w ogóle... Te, te okna migoczą. Tak bardzo migoczą. Jakie gówno dostałem? Tu jeszcze, tu trzeba, tu trzeba, o. No i fajnie, odkryliśmy w takim razie, co tu się odpierdziela. Jednego detronizujemy, innemu dajemy władzę. Yy, no i spoko, ale co mnie to generalnie? Ta, ta struktura tego questa opiera się tak naprawdę tylko na chodzeniu i przeklikiwaniu dialogów, które są średnio zabawne, średnio wciągające, czy coś w ten deseń. Eee, I nie, żeby mnie to jakoś specjalnie interesowało, co się tutaj dzieje. Otrzymałeś nadanie, jesteś teraz właścicielem wioski, ale mało kto będzie ci mówił, panie, bez szyderczego uśmieszku.
Gra jest w fazie beta, chociaż moim zdaniem bardziej to przypomina jeszcze alfę i to taką dosyć wczesną, ponieważ tak naprawdę niewiele tam jest co, jakkolwiek wytłumaczone. Sama historia nie zachwyciła mnie, szczerze powiedziawszy, być może kogoś. Więc pytanie, czy w obecnym stanie mogę polecić tą grę komukolwiek z was? Chyba sobie kurwa żartujecie.